Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie w czytaniu sierpniowym. Okej. <laughs> Dla... Dla koziorożca, witam Was serdecznie koziorożce i pozostali, zapraszam Was do wysłuchania mojego czytania dla Was na miesiąc sierpień. Wiem, że czytań miało nie być, ale oczywiście nie, urodzinowe muszą być. Nie może być, że nie, szczególnie, że urodziny ma lew, <laughs> czyli nasza głowa. Ojej, patrzcie, co ja tutaj za pożar czynię. Okej. Palo Santo nam się chciało spalić całe naraz. No proszę, ja po prostu znowu tu wszystko wiruje wokół koziorożca. Proszę zobaczyć, siódemka denarów i wieża wypadła. Ja pozwolę sobie włożyć to z powrotem do talii, ale coś tutaj mi się pokazuje, że chyba lepiej zwlekać, albo właśnie nie zwlekać, więc zaraz zobaczymy, o co chodzi. Zwłaszcza, że to Palo Santo się tak zapłonęło, no jestem ciekawa, co tu się będzie działo. Okej, koziorożec, koziorożec. Co my tu mamy dla koziorożca? Miesiąc sierpień, koziorożec. Talia, którą przygotowałam dla nas, to jest ta talia. Zostawiam ją tutaj, żebyście mogli widzieć e, tytuł przez całe czytanie, bo wiem, że nie oglądacie wstępu. Okej, koziorożec. Koziorożec w sierpniu. Oj, moi drodzy, karty pokazują, że to, nad czym się staracie, może w jakiś sposób generować ostatecznie straty, szczególnie finansowe, więc warto skorzystać z jakiejś propozycji podróży, na przykład służbowej, albo po prostu przesunięcia się i działania trochę w innym miejscu, nad inną sprawą. Zaraz zobaczymy, o co chodzi. Energia miesiąca dla koziorożca. Szóstka kielichów. Pokazuje mi się tutaj dla Was w samym centrum jakaś tęsknota, nostalgia, osoby młodsze w Waszym otoczeniu i potrzeba zaopiekowania się takowymi, albo kwestie powrotu kogoś z przeszłości, bądź pewnych emocji, uczuć, które miały już miejsce i które jakoś tutaj wracają. Co Wam może stanąć na drodze, koziorożce drogie? Co jest Waszym wyzwaniem? As denarów. No moi drodzy, nostalgicznie Was coś trzyma w miejscu. Karty pokazują, że Waszym wyzwaniem jest zacząć coś innego, coś nowego. I to jest też to, co było w przełożeniu, że jakby w tym miejscu nic więcej nie zrobicie. Trzeba się przesunąć, nie wiem, zmienić pracę. Nie wiem, o co chodzi, wy wiecie, o co chodzi. Ale dokładnie w tym położeniu jakby nie jesteście w stanie osiągnąć już nic. Dlatego bardzo ważne jest przyjąć nowe propozycje i już nie trzymać się kurczowo, nostalgicznie tego, co kiedyś sprawiało radość. Co jest tutaj przyczyną?
Jest, rycerz denarów. Trzymacie się rutyny. Rutynę trzeba przerwać. Wy już, nie wiem, w tej pracy, w tym domu, z tą rodziną, z tymi przyjaciółmi, w tym miejscu nic więcej nie wyczarujecie. Karty pokazują, że w tym momencie trzyma was tutaj sentyment. I że jeżeli pojawia się jakaś propozycja na waszej drodze, to jest ten moment, kiedy trzeba ją wykorzystać. I powiedziałabym, nie kierować się sentymentami, iść po nowe, bo wy jakby stoicie w miejscu, a powiedziałabym nawet robicie krok wstecz. Szczególnie w kwestiach zawodowych mi się to pokazuje dla was. Co już na pewno za wami. Paź mieczy. Mogą przychodzić jakieś informacje, komunikacja jakaś może być. Natomiast paź mieczy to jest dowiadywanie się czegoś nowego, zdobywanie wiedzy. Nie wiedzieć czemu z tej pozycji myślenia i zastanawiania się wy przechodzicie do tej szóstki kielichów, czyli do pozycji tęsknoty, nostalgii, uczuć, emocji. Co macie w głowie? O czym myślicie w takim razie? Trójka denarów. Chcielibyście się z kimś dogadać, podejrzewam. Chcielibyście znaleźć jakiś złoty środek, kompromis, ale też starać się stworzyć jakiś plan, który będzie optymalny dla was i dla waszych pracowników, czy tam dla osób, na których wam w jakiś sposób zależy. Jestem ciekawa, co nam się z tego rozwinie. W takim razie, co przed wami? Gwiazda. Pięknie. Niektóre koziorożce mogą wykorzystać nową szansę, szczególnie jeśli chodzi o kwestie zawodowe, ale połączą to najprawdopodobniej ze swoimi starymi obowiązkami, żeby jednak nie rezygnować z tego, co już robicie dość długi czas zresztą, bo tak mi się to zaznacza wokół rycerza denarów. Tak czy inaczej gwiazda mówi, że jesteście na dobrej drodze, będziecie na dobrej drodze. Może, może wcale nie chodzi o to, że trzymacie się kurczowo przeszłości, zobaczymy. Wy w tej sytuacji... Królowa Buław, tak, proszę zobaczyć, ta królowa Buław w tej talii zajmuje się wieloma rzeczami naraz. Trzyma wiele rzeczy, tworzy wiele rzeczy. Więc podejrzewam, że to jest to, co wy chcecie zrobić. Wziąć sobie dodatkowe obowiązki, a nie pozbywać się tych starych. Tak? Czyli nie odcinamy czegoś, tylko na przykład, nie wiem, pracujemy na dwa etaty, bo wy jak macie jakiś projekt, coś tworzycie i wy nie chcecie z tego zrezygnować. Czy słusznie? Nie będę tego oceniać. Co jest w otoczeniu? A z mieczy, moi drodzy, ewidentnie są nowe propozycje, nowe wyzwania, nowe umowy. I wy myślę, że będziecie podejmować się tego, ale tak jak powiedziałam, dodatkowo, nie zaprzątnie to całego waszego czasu. Nadzieję bądź obawy. Paź kielichów, trochę obawy, że, że możecie sobie nie dać rady, bo paź kielichów ma strasznie dużo zdolności, ale niestety najczęściej brak wiary w siebie powstrzymuje go w dokonywaniu rzeczy wielkich. Dlatego są tutaj dobre intencje, ale może brakować pewności siebie. Nad tym można popracować. Zresztą Królowa Buław, jako wy, pokazuje... Królowa Buław jest niezwykle pewną siebie istotą, osobą, dlatego to też może być w jakiś sposób wam pomocne. No i w rezultacie...
Czwórka buław, zadowolenie, szczęście, świętowanie. Bardzo dobrze, bardzo fajnie. Jakichkolwiek spraw to nie dotyczy. Domu, rodziny, pieniędzy, pracy. Wychodzicie bardzo zadowoleni. Bardzo zadowoleni, powiedziałabym. Będziemy dopytywać, bo tak jak na początku mówiłam, oj, niedobrze jest tutaj kierować się emocjami, zostawcie to za sobą. Tak teraz mogę stwierdzić, że to jest właśnie to, co Was przybliży do upragnionego celu, ale zaraz się dowiemy. Co macie w tle? Paź buław. Przepraszam, rycerz buław. E, to jest karta często lwa, chociaż tutaj mi się zaznacza lew, to w takim razie tu by był strzelec. Tak czy inaczej, dążenie do prawdy, chęć zdobycia jakiegoś celu, poczucie sensu, poczucie siły, poczucie mocy, poczucie, że ja realizuję pragnienia, które gdzieś tam są dla mnie istotne, są dla mnie ważne. E, to jest dla mnie wielkie, tak? No i też przyspieszenie, prawda, mocno zaznaczone. Dobra. Rycerz denarów, Królowa mieczy. Bardzo oficjalne sprawy, kwestie pracy, domu, rodziny. Potrzeba niezależności, ale potrzeba też zmian. No i ta szóstka kielichów jako główny aspekt tego miesiąca. Piątka kielichów. Jednak pokazują się tutaj takie emocje tęsknoty, nostalgii, czyli odcięcie jakby było dobre, jeżeli już zostało podjęte, zmiany były dobre, natomiast jest jakaś nostalgia wokół tego. As denarów mówi, żeby nie oglądać się za siebie. Tak, dokładnie, moi drodzy. Trójka mieczy to jest takie rozczarowanie, smutek, że, że tutaj sprawy nie potoczyły się tak, jakbyśmy chcieli, a as denarów mówi, nie oglądaj się za siebie, spójrz, co możesz robić sytuacją, zobacz, co nowego możesz tworzyć. Dlatego od razu zapytam o tego asa w otoczeniu, który na was tutaj wpływa. Dziewiątka mieczy. Tak, tutaj są konkretne pomysły i rozwiązania w waszym otoczeniu. One mogą pochodzić od innych osób, albo po prostu wy jesteście teraz tak mocno zanurzeni w emocjach, że nie dostrzegacie tego, co nam się dzieje zewnętrznie, mianowicie mm, przychodzą dobre pomysły do waszej głowy, ale emocje mogą wam to przysłaniać. Paź mieczy za wami. Wisielec, kochani, jakieś informacje tutaj przyszły, najprawdopodobniej już, które troszkę zmieniły perspektywę waszego widzenia niektórych spraw i generuje to na razie smutek. Smutek i rozczarowanie. Nie wiem, czego to dotyczy. Może dotyczyć pracy, domu, rodziny, rozwody, nie wiem, cokolwiek. Naprawdę może dotyczyć to każdej strefy przyziemnej i generuje to u was poczucie niezadowolenia, smutku, tęsknoty, żalu. To jest coś, czego się dowiedzieliście najprawdopodobniej już. Yy, trzy denary. Ósemka mieczy. Bardzo mocno zafiksowani jesteście na to, żeby jednak się pogodzić, znaleźć rozwiązanie, dogadać się, ale karty także pokazują, że wy w głowie trochę utknęliście. Utknęliście przy tym, co już robiliście, że strasznie chcecie to dokończyć. Jeszcze wasza karta w tle. Przerobić, stworzyć i tak jak mówię, no pojawia się coś nowego, już warto by było w to zainwestować, a wy tak mocno jesteście przywiązani do tego, że ja muszę zrobić to, nad czym się tutaj pochyliłem już wcześniej, chociaż widać, że zmiany są absolutnie potrzebne. Ale gwiazda mówi, że wszystko się układa. Śmierć. Jeżeli odpuścicie.
Czyli jednak, czyli jednak jakaś nostalgia was, was przy czymś trzyma, a wszystko zacznie się układać, kiedy wy sobie pozwolicie na zmiany, bo one i tak nadeszły. Wy się jakoś przed nimi bronicie, one generują w was jakieś takie poczucie braku kontroli. Myślę, że to może być problem, że koziorożec lubi kontrolę i lubi mieć stałe rzeczy, a tutaj zmiany są i nie wiadomo, jaki będzie wynik i to może was z takiej strefy komfort wyciągać trochę, dlatego tak usilnie próbujecie zostać przy tym, co tworzycie. Natomiast Królowa Buław też wprowadza zmiany, prawda? Karty pokazują, że jest duża nadzieja. Jeżeli wy sobie pozwolicie na te zmiany, to szybko dostrzeżecie sens tego, co się dzieje. Królowa Buław, dziewiątka denarów. Moi drodzy, karty pokazują, że wy musicie też troszkę egocentrycznie podejść do rzeczy i zastanowić się, co dla was będzie sprzyjające. Ale Królowa Buław sama wprowadza zmiany, dlatego proszę się tak przed tym nie bronić, bo to może być dla was ostatecznie bardziej korzystne. Przepraszam za hałasy na zewnątrz, ale muszę mieć otwarte okno, ponieważ nie ma czym oddychać. <laughs> E, dobra, Królowa Buław też może mówić o innych osobach, w związku z tym, że trójka kielichów w tle. I tutaj też wasz, wasze samopoczucie wokół tych osób ma być ważniejsze niż ich samopoczucie. Paź kielichów, powiedziałabym brak wiary w siebie. Tak, myślę, że może tak być, że, że możecie troszkę bać się, co z tego wyniknie, co ja zrobię. Może to generować jakiś lęk, że sobie nie poradzicie, co jest bzdurne. Absolutnie bzdurne, bo karty macie fantastyczne w, w, w następnym, że tak powiem, czasie. Mm. Natomiast może być też tak, żeby spojrzeć trochę przez pryzmat bardziej świeżości na pewne sprawy. Nie bać się otworzyć na te nowości, bo one tutaj są już. No i czwórka buław. Dziesiątka denarów. Moi drodzy, wychodzicie wy zadowoleni z sytuacji, osoby wam bliskie, są pieniądze, jest radość, jest świętowanie. Dlatego proszę, nie brońcie się tak przed tym, no jeszcze koło fortuny w tle, nie brońcie się przed tym, co do was przychodzi i jest nowe. Bo w tym nowym, cokolwiek to nie jest, jest duży potencjał i tak naprawdę to wam da więcej spełnienia niż to, co się nam działo tutaj. Bo wy coś przyszły informacje jakieś, czegoś się dowiedzieliście i widzicie, hmm, cholipka, no nie jestem zadowolony, jest mi smutno z tego. I tak bardzo trzymacie się tego, co, co tutaj tworzyliście i tak dalej. A karty pokazują, że już czas na zmiany. Także w tym nowym tkwi potencjał, bardzo proszę się tego nie bać. Zgodzić się na zmiany, które i tak nadeszły, nadchodzą. Zwłaszcza, że tutaj wszechświat ma dla was lepsze pomysły, przez które szybciej osiągniecie jakiś sukces. Więc co, coś trzeba zrealizować, to się uda zrealizować, szczególnie jeśli dotyczy to pracy, waszej rodziny, osób bliskich wam, bo będzie świętowanie. Będzie świętowanie na pewno. Dobrze, wyciągnę sobie wskazówkę jeszcze dla was. Cesarzowa, bardzo ładnie. Twórzcie, przejdźcie, że tak powiem, na kobiecą stronę mocy, czyli energię twórczą, energię, która w jakiś sposób mobilizuje was do tego, żeby być cierpliwym, ale żeby nie rezygnować ze swojego celu. Ale zatem też idzie otwarcie się na y, Nowatorskie możliwości, prawda? Nie, tu jest progres, w, królo- w cesarzowie jest ciągły progres. Żeby był ten progres, to trzeba, że tak powiem, umieć się zgadzać na to, co nieznane i na zmiany. Dobra, tyle z mojej strony. Wydaje mi się, że czytanie macie bardzo fajne, bo w efekcie i tak macie fantastyczne karty, nawet jeżeli będzie trochę strachu i smutku wokół tego, ale mam wrażenie, że ten smutek też zostaje już za wami, że to jest coś, co już może się zadziać i w, w kolejnym miesiącu to już będzie za wami. Tak jak mówię, otwórzcie się też na współpracę z innymi, otwórzcie się na coś nowego, bo mam wrażenie, że to nie jest tak, że wy skończycie realizację tego, co realizujecie, będziecie musieli zacząć zupełnie coś nowego, ale będziecie musieli działać w troszkę innym kierunku niż do tej pory. Dlatego to będzie wymagało od was elastyczności i wierzę, że koziorożec może mieć z tym problem. Natomiast jeżeli przejdziecie na tą kobiecą stronę, kobiecą stronę mocy, to ten problem będzie znikomy. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.